Odbiegam od rewolucji zmian ustrojowych duktem magnetofonowych emocji, iskier z chochołów systemów, przepalonych w metal mniej szlachetnie utlenionych kruszców. E211 popularnym konserwantem rozrywki. Zdarta skóra z ciężkiego obuwia wysycha przy równie skrojonym kształcie biurowych mankietów, co mają usta pełne eufemizmów i zapętleń ustawicznych paragrafów. Przy skłonie kark giętki przy rozpoznaniu nadrzędności władzy deformuje obraz bitwy w warszawskim błocie. O wolność realizacji pozadomowych obietnic i pępowin wprawnie odcinanych blizn z rodzinnego gniazda. Buty wciąż zdobią paździerzową półkę. Błoto podgryza celofan powiek. Oczy te same, bardziej już jasne niż pełne, dogłębnie rysują siatkę z panoramą zachwianych skojarzeń.